Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Borys Budka, poseł, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Długa noc?
No, niewątpliwie długa, jak każda noc powyborcza i oczekiwanie na te ostatnie, ostateczne, oficjalne wyniki.
Nie zdziwiłbym się, gdyby w sztabie PiS wczoraj śpiewano We Are the Champions, a u was?
O, przede wszystkim należy pogratulować zwycięzcom, bo wszystko na to wskazuje, że niestety, mówię to z przykrością, ale oddając honor zwycięzcom, to PiS jest zwycięzcą tych wyborów i dlatego składam z tego miejsca gratulacje dla naszych przeciwników politycznych.
Nic się nie stało?
Niestety okazali się lepsi w tym pierwszym z cyklu trzech wyścigów. Zobaczymy, jak to będzie w województwie śląskim, jeśli chodzi o podział mandatów, bo na to ciągle czekamy ze względu na ordynację wyborczą.
Wczoraj można jeszcze było mówić o minimalnej porażce. Dziś to coraz bardziej wygląda na waszą klęskę.
To będzie prawdopodobnie w województwie śląskim 40% głosów dla Koalicji Europejskiej przy 43% Prawa i Sprawiedliwości, więc dystans jest.
Ale w całym kraju, panie przewodniczący, 46% dla PiS, 38 mniej ma Koalicja Europejska, 27 do 22 w mandatach. No to jest katastrofa właściwie dla Koalicji Europejskiej.
Dla Koalicji Europejskiej to jest sygnał na wyciągnięcie wniosków i przemodelowanie niektórych rzeczy, natomiast sygnałem dla Polaków jest to, że bez mobilizacji po stronie elektoratu właśnie tego, który skupia Koalicja Europejska, tych pięciu ugrupowań, nie ma możliwości wygranej.
Ale wy go właśnie przecież zmobilizowaliście na te wybory. Frekwencja była rekordowa jak na Europarlament.
Te pierwsze dane, które się pokazują, no również pokazują, że PiS swój elektorat zmobilizował i wbrew temu, co niektórzy publicyści twierdzili, ta duża frekwencja wyborcza absolutnie nie zadziałała tak jak do tej pory, czyli na korzyść ugrupowań, które są ugrupowaniami proeuropejskimi.
Ale panie przewodniczący, to były... Graliście u siebie, trzymając się tej piłkarskiej terminologii. Graliście, mogliście grać na własnych zasadach. To wybory europejskie wymarzony scenariusz dla was, żeby odbić coś PiS. No i właściwie lepszej okazji, lepszej sytuacji nie będzie dla was.
O, musi być lepsza sytuacja, jeżeli chcemy wygrać wybory parlamentarne, to po pierwsze trzeba wyciągnąć wnioski, a po drugie zmobilizować tych, którzy w domu zostali, bo to nadal jest 60% elektoratu, które siedzi w domu i nie głosuje. I teraz naszą rolą przez te no, około 180, 160 dni, które pozostały do wyborów, jest właśnie przekonanie tych, którzy w domu zostali, że ich głos jest najważniejszy. Proszę zwrócić uwagę, że PiS-owi to się udaje, bo te rekordowe frekwencje na Podkarpaciu, w Małopolsce,
To prawda, za moment o tym porozmawiamy. Borys Budka, wiceszef Platformy Obywatelskiej, jest naszym gościem.
Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam ponownie. Borys Budka, wiceszef Platformy Obywatelskiej, poseł, jest naszym gościem. Po raz drugi witam również państwa.
Tym razem tylko dla internautów. Dzień dobry.
Panie przewodniczący, Grzegorz Schetyna wczoraj na gorąco, tak trochę jak to politycy mają w zwyczaju, mówił coś, że to również wasz sukces, to już pomińmy, ale wspominał coś o pierwszej połowie meczu, że to pierwsza połowa meczu, tylko druga przed wami. Właściwie nie dodał, znaczy nie mógł wiedzieć może, że w przerwie po analizie VAR to sędzia dopisze jeszcze 5 bramek dla waszego przeciwnika.
No, jedną dopisał, natomiast niewątpliwie jest to duży sukces naszych przeciwników politycznych, tego nie ukrywamy i teraz mądre, odpowiedzialne ugrupowania polityczne wyciągają wnioski, przede wszystkim analizują wyniki, frekwencje. Będziemy starali się dotrzeć do przyczyn tej mobilizacji elektoratu PiSu. Ja mam wrażenie takie, absolutnie nie chcąc spychać na kogokolwiek winy, że tutaj różnica pomiędzy nami przede wszystkim polega na tym, że PiS potrafił wystraszyć swoich wyborców i kampania, która miała być
A przecież wy cały czas straszyliście również.
kampanią europejską, stała się tak naprawdę plebiscytem utrzymania pewnych zdobyczy socjalnych, które PiS wprowadził po wygranych wyborach w 2015 roku.
To po kolei, panie przewodniczący, mówi pan o tych wyborach, ale trudno je rozpatrywać w oderwaniu od poprzednich. Przegraliście właściwie czwarte kolejne wybory. To jeszcze prezydenckie, parlamentarnej, prezydenckiej wyrównacie chyba rekord PiS, który chyba swego czasu 6 razy z rzędu przegrywał z Platformą.
Spokojnie wyciągniemy wnioski z tej porażki, natomiast to, co najważniejsze jest dla nas do odrobienia, ta lekcja, to mobilizacja tych, którzy nie chcą głosować, bo to jest największy problem.
A może oni nie chcą głosować na Platformę już więcej. I to jest podstawowy wasz problem.
Na to muszą odpowiedzieć specjaliści, a nie politycy. Natomiast jeżeli tak jest, no to ta formuła, którą zaproponowaliśmy Koalicji Europejskiej, dużo szersza, no, musi zostać wzbogacona, ulepszona, bo te wybory pokazały, że tak naprawdę nie ma alternatywy. To są dwa wielkie bloki,
No z całą pewnością dwupartyjny system w Polsce nam się rysuje.
które rywalizują ze sobą. I niestety, ja to z ubolewaniem twierdzę, no to nie był czas eksperymentów. To pokazała ta tak zwana prawa strona sceny politycznej, bo ta euforia po stronie Konfederacji na początku, a teraz okazuje się, że bez mandatów, no to pokazuje, że po tamtej stronie sceny politycznej nie ma miejsca na eksperymenty. U nas Też widać, że wyborcy koncentrują się, ten wynik w około 40, niecałych 40%, to jest niewątpliwie duży wynik, ale niewystarczający, żeby pokonać PiS.
A dlaczego PiS wygrał w takim razie? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Wczoraj.
Przede wszystkim zmobilizował własny elektorat. Nigdy wcześniej ten elektorat wiejski, powiatowy, ten z Polski.
Ale w wyborach europejskich, które to jest wasze boisko, wasza działka.
Ale no raz jeszcze podkreślam, odpowiadam na pana pytanie, panie redaktorze. PiS zmobilizował swój elektorat, który do tej pory w wyborach europejskich nie chodził głosować.
A czym zmobilizował ten swój elektorat?
Po pierwsze, absurdalnymi zarzutami, że jeśli ktoś inny wygra wybory europejskie, to coś temu elektoratowi się zabierze.
500 plus, tak?
Po drugie, absolutnie kampanią nieprawdy dotyczącą na przykład roszczeń z tej słynnej ustawy 447, czy też kwestiami światopoglądowymi. Natomiast absolutnie to jest kwestia ich kampanii wyborczej i to, że potrafią w ten sposób dotrzeć. No i do tego dochodzi ta niesamowita propaganda, która w ostatnim czasie się pojawiła w tak zwanej publicznej telewizji, coś rzecz niespotykana, no łącznie z materiałami, które udawały materiały zagraniczne, a personalnie atakowały Donalda Tuska, ale widać niestety to się sprawdza.
O Donaldzie Tusku, no tak. Ale czemu sami nie przebijaliście się ze swoimi świetnymi pomysłami? No, znaczy, narzeka pan, że ludzie kupili 500 plus i tym podobne świadczenia również w wyborach europejskich. Czemu wy nie mieliście swojego 500 plus? Czemu jeszcze na niego nie wpadliście?
Bo to były wybory europejskie. W przeciwieństwie do drugiej strony my nie zamierzamy nikogo oszukiwać, że w wyborach europejskich będzie decydowała się kwestia 500+ lub kwestie światopoglądowe czy aborcyjne.
Ale w tych wyborach, w tej kampanii nawet nie przypominam sobie, żebyście raz narzucili PiS-owi inicjatywę w tematach, w których czujecie się swobodnie, jak rozumiem, bo to jest wasza działka, tak? Tematyka europejska.
Tak, ale jak widać, panie redaktorze, ja nad tym ubolewam. W tej kampanii w ogóle tematy europejskie się nie przebijały.
No ale nawet sprawa, weźmy tę sprawę euro, wprowadzenie tematu euro do kampanii no było dosyć absurdalne, bo właściwie zupełnie z powietrza. Natomiast no, bez waszej jednoznacznej, czytelnej odpowiedzi pozostała ta sprawa.
Ale
Nawet w trakcie kampanii, debaty ostatniej przed wyborami.
czy kwestia euro to kwestia bardzo rozbudowana i nie da się na nią odpowiadać w 3-sekundowych wypowiedziach wyborczych, czyli w tak zwanych setkach. My wyborców traktujemy poważnie i będziemy tak traktować cały czas. Natomiast musimy zmienić też formę komunikacji, bo jak widać, i to przyznaję panu redaktorowi, to wybory pokazały, że PiS lepiej trafia do swojego elektoratu i lepiej go mobilizuje. I to jest kluczowa odpowiedź, bo ktoś, kto jeszcze 5 lat temu zapytany o wzrost frekwencji wyborczej powiedziałby, że ona będzie sprzyjać PiSowi, byłby uważany wówczas jednak za osobę nie z tego świata. Teraz okazało się, że która jest zdumiewająca dla wielu socjologów, że mobilizacja elektoratu w wyborach europejskich służyła PiS-owi. I to jest również dla nas, dla wszystkich, którzy stoją po tej, jak ja to mówię, jasnej stronie mocy, nauczka, że nie można zostawać w domu. Jeżeli województwa, które tradycyjnie uznawane są za te tak zwane platformiane, mają dużo niższą frekwencję niż te, gdzie wygrywają nasi przeciwnicy polityczni, nasi oponenci, no to to pokazuje, że tutaj bez takiej mobilizacji będzie bardzo trudno o lepszy wynik.
Może coś się skończyło po prostu.
I to jest dla nas nauczka.
To skończmy jeszcze wątek kampanii. Wy właściwie no, uczestniczyliście w tej takiej wymianie argumentów, które nie mają nic wspólnego z wyborami europejskimi, czy z miejscem Polski w Europie, tak? No bo PiS o 500+, wy o Kościele, PiS nie wiem, o rodzinie, wy o nauczycielach. Mnóstwo tematów, których sami właściwie podejmowaliście głos, które nie dotyczyły w ogóle tego, czego dotyczą wybory europejskie. Sami braliście w tym udział.
No, politycy są od tego, by odpowiadać na te bieżące zagadnienia.
Jeszcze na koniec kampania na wałach przeciwpowodziowych.
Jeżeli jest, tego nie będę komentował. Natomiast będę absolutnie stał na stanowisku takim, że musimy pewne rzeczy zmienić, usprawnić. Bez tej refleksji wewnętrznej absolutnie nie będzie mowy o sukcesie wyborczym. Natomiast tak to jest i tak jest od zawsze, że to rządzący nadają jednak narrację i to przy tym wsparciu absolutnie.
Ale to było wasze boisko. Jeszcze raz, ta pierwsza połowa, o której mówił Schetyna, to graliście ją u siebie, przed własną publicznością właściwie. I jak można mówić, że właściwie daliście się zepchnąć do defensywy w tej sytuacji?
Panie redaktorze, my żyjemy w innej rzeczywistości w tej chwili. My nie mamy normalnego wyścigu wyborczego, gdzie przedstawiane są racjonalne argumenty i widz na przykład, czyli ten elektorat może ocenić.
Tak, no ale jeżeli wiedzieliście, że przegracie, to może chociaż w dobrym stylu.
Cały czas będę podkreślał, jedyną alternatywą było stworzenie szerokiej koalicji europejskiej. To nam się udało. Natomiast teraz czas dopracować ten i program, i ten przekaz, naprawić błędy tak, by w tej drugiej połowie, wychodząc z niezbyt korzystnym wynikiem, wyjść na prowadzenie. No, Liverpool przegrywał 3-0 do przerwy, potrafił wyrównać i wygrać w rzutach karnych. No, gdyby no dokładnie jest, gdzieś mniej więcej będzie koło 6 punktów procentowych różnicy, 6 do 8, to wszystko zależy od tego, jak będzie to.
Wy macie tak gdzieś z 0,8 w tej chwili.
To jest bardzo duża różnica, ale to nie jest różnica nie do zniwelowania.
Ale w tych wyborach to jest rzeczywiście ogromna wręcz różnica.
Ale proszę zwrócić uwagę, panie redaktorze, te wybory praktycznie były takie jak wybory krajowe. To nie były wybory w kampanijnie czy też narracyjnie europejskie.
Tak, ale doskonale pan wie, że to były jedyne, w których mogliście się czuć swobodniej, które dawały wam jakąś przewagę nad konkurentami, tak? No, w wyborach do Sejmu będzie po prostu jakaś miazga chyba, jak sobie przełożymy to na jesień, to co widzieliśmy wczoraj.
Jak czas pokazał, absolutnie. No przede wszystkim trzeba wyciągać wnioski, przede wszystkim trzeba uczyć się na błędach.
A coś jeszcze zrobiliście źle, pańskim zdaniem, na tych błędów jeszcze jakieś, jakie błędy jeszcze popełniliście?
Znaczy, na pewno zrobiliśmy źle, bo inaczej wynik byłby inny. Natomiast absolutnie ja jestem ostatnim, który z całym szacunkiem dla mediów będzie w mediach dyskutował własne błędy, bo od tego są sztabowcy, od tego jest spotkanie liderów, które w tym tygodniu będzie miało miejsce. Będziemy spotykać się w ramach zarządu, będziemy analizować i jak najszybciej wyciągać wnioski. Tak więc znaczy, ktoś, kto twierdziłby, że niczego nie trzeba poprawić, kiedy przegrywa się wybory, no byłby samobójcą.
A czy to jest koniec, czy to może być koniec Koalicji Europejskiej? Czy ona ma jeszcze sens?
Ja mam nadzieję, że to dopiero jest pierwszy etap, to znaczy, że ona będzie rozbudowywana, bo te wybory pokazały, że nie ma alternatywy. To nie jest tak, że proszę zwrócić uwagę, ktoś, kto jeszcze niedawno pomyślałby, że blisko 40% wynik wyborczy w Polsce nie da pierwszego miejsca, również uznany byłby za politycznego szaleńca. Także tutaj te inne eksperymenty, z całym szacunkiem dla naszych koleżanek i kolegów na przykład z Wiosny, pokazały, że no ten potencjał, o którym mówili na 16, kilkanaście, 20%, absolutnie tego potencjału nie ma. I też trzeba wyciągać z tego wnioski. Ja mam głęboki szacunek dla każdego, kto w tych wyborach startował, ale to pokazuje, jak silna jest polaryzacja. I teraz jedyną receptą, w mojej ocenie, ja przypomnę, jestem prawnikiem, ekonomistą, ale nie socjologiem, w mojej ocenie tak na gorąco, to jest kwestia mobilizacji własnego elektoratu. Tego u nas zabrakło, bo raz jeszcze podkreślę, wybory wygrał PiS dzięki nowemu elektoratowi. To nie jest tak, że nagle wyborcy Koalicji Europejskiej się od nas odwrócili. Nie, ten poziom, jak porównamy do zeszłorocznych wyborów samorządowych, jest dosyć podobny. Natomiast w każdym województwie z tych wstępnych wyników wygląda na to, że PiS dołożył 100-200 tysięcy nowych głosów.
Mimo że straszyliście, że wyprowadzi nas z Unii Europejskiej już
Ale kupiono narrację.
mając katalog strachów wcześniej znany jeszcze.
Proszę zwrócić uwagę, co się stało. W Parlamencie Europejskim na szczęście wygrały ugrupowania racjonalne, ugrupowania, które będą współtworzyć, myślę, szeroką koalicję: Europejska Partia Ludowa, socjaliści i liberałowie. I teraz PiS, nawet z tymi dwudziestoma kilkoma europarlamentarzystami, którzy będą we frakcji konserwatywnej czy w jakiejś antyeuropejskiej, nie wiadomo jak to się złoży, nie będą mieli nic do powiedzenia. Myśmy realnie o tym mówili. Wyborcy wybrali tak, a nie inaczej. Ja mam głęboki szacunek dla każdego i absolutnie nie obrażam się na wynik wyborczy, Ale to pokazało, że PiS nie będzie miał skutecznych narzędzi do prowadzenia polityki europejskiej. Dlaczego? Bo jego sojusznicy, oprócz oczywiście ludzi pokroju Le Pen, czy Salviniego, czy
No nie będą rządzić, ale tego też nie wytłumaczyliście swoim, czy nie swoim wyborcom.
staraliśmy się to wytłumaczyć.
Panie przewodniczący, czy to jest, a może to jest, pytałem o to, czy to koniec Unii, Koalicji Europejskiej, a może to jest kres panowania w Platformie Grzegorza Schetyny?
Koalicji. Raz jeszcze podkreślam, to czas na tą analizę będzie już w tej chwili, jeśli chodzi o koalicję europejską.
Myśli pan, że to będzie jeden ze scenariuszy, który będziecie omawiać?
My nie rozmawiamy o sprawach personalnych, tylko bo jeżeli ktoś zacząłby w tej chwili rozmawiać o personaliach bez takiej analizy porażki, to też byłby niedojrzały. Tak jak ja będę podkreślał, od tego mamy doskonałe wyniki w tym sensie do analizy, bo widzimy, gdzie przegraliśmy, widzimy, jak to się stało. Teraz odpowiedzialni politycy muszą z tego wyciągnąć wnioski. I oczywiście jesteśmy na gorąco po bardzo ciężkiej nocy. Ja chciałbym, żeby dzisiaj te wyniki były inne, ale jesteśmy w sytuacji takiej, nie innej. I teraz my musimy wyciągnąć wnioski, zastanowić się, co zrobić, co nie trafiło do naszych wyborów, co spowodowało, że na przykład w województwie opolskim czy warmińsko-mazurskim, gdzie do tej pory wygrywaliśmy, ta frekwencja była znacznie niższa niż na przykład na wschodzie Polski.
Ale to tak 4 lata temu mówiliście już po pierwszej porażce w wyborach parlamentarnych, więc...
I proszę zwrócić uwagę, co się stało. To znaczy wtedy te 24% Platformy Obywatelskiej plus tam 7 Nowoczesnej, no to było 31%. Dzisiaj do tego, jeżeli doliczymy i PSL, i Sojusz Lewicy, to jest około 40%, ale potrzeba jeszcze więcej.
No ale to nie jest wasze poparcie, panie przewodniczący, tylko... A ile z tego jest poparcia Platformy? No to ukryliście dzięki temu jakieś dwadzieścia kilka procent nadal poparcia dla Platformy.
Ale nie ma innej drogi, panie redaktorze, aniżeli szerokim blokiem opozycyjnym, tylko że trzeba poprawić te rzeczy, które zawiodły.
Tylko czy PSL i SLD nadal będą miały jakiś interes w tym, by startować pod wspólnym szyldem, biorąc pod uwagę, że może być jeszcze gorzej w wyborach jesiennych?
Pytanie do tych ugrupowań. Ja myślę, że każdy odpowiedzialny polityk opozycji po analizie tych wyborów, no jednak widzi, że kazus wiosny pokazuje, że tam próbowanie budowania czegoś na poziomie 6% to jest dawanie bezwzględnej władzy PiS-owi, bo system D'Hondta, który
A gdyby byli, wiosna była z wami, to pan twierdzi, że wygralibyście te wybory?
nie twierdzę tak, natomiast twierdzę, że przy systemie D'Hondta w okręgach wyborczych, czyli niedzieleniu mandatów w skali kraju, to przy tych wynikach wyborczych Wiosna miałaby może 10 mandatów w skali kraju, być może 15, a PiS mógłby mieć przy tych...
Czy już słyszymy nawoływania do Biedronia, tak? Robert, chodź z nami na jesień.
Przede wszystkim my musimy przeanalizować przyczyny własnej porażki.
Każdy polityk Platformy na pewno by posłuchał tych słów na miejscu Biedronia, jak sobie właśnie założył partię.
I
To już sobie to wyobrażam.
ja przypomnę, że ta partia miała mieć kilkanaście czy kilkadziesiąt procent. Ja absolutnie jestem przeciwny małżeństwom na siłę. Natomiast rozsądek też w polityce jest potrzebny i zobaczymy, jak będą się zachowywać nasi przyjaciele po stronie opozycyjnej. Jak widać, jest bardzo duża polaryzacja. PiS potrafi mobilizować swój elektorat i dla nas, dla Koalicji Europejskiej to jest najważniejsze zadanie. Trafić do tych, którzy nie poszli głosować, zrozumieć, dlaczego tak jest, że no ta część, która potencjalnie jest naszymi wyborcami, jednak zdecydowała się zostać w domu i tą narrację zmienić.
Potencjalnie to dobre, dobre słowo.
Znaczy,
Dla Śląska co to oznacza te wybory, jeszcze wspomnijmy?
no, dla Śląska niestety te 2-3% różnicy między nami pokazuje, że lekcja dla nas do odrobienia. Ja przeanalizowałem w międzyczasie te wyniki, które pojawiły się w województwie śląskim. Całkowita polaryzacja miasto-powiaty. To znaczy w większości miast wygrywa Koalicja Europejska, w Gliwicach, za co mogę podziękować, to jest powyżej 50%, ale są powiaty, w których sytuacja jest absolutnie odwrotna, gdzie blisko 60%.
Efekt tego jest taki, że Jadwiga Wiśniewska prawdopodobnie z rekordowym wynikiem w województwie, jednym z lepszych w kraju, 380 tysięcy, tak mniej więcej wskazywały wyniki sondażowe, ale Jerzy Buzek podobnie.
No to są wyniki, świetne wyniki Jerzego Buzka. Podobnie, znaczy to pokazuje, jaka jest silna polaryzacja. To znaczy nasz elektorat tutaj na Śląsku, wielkomiejski, poszedł, wybrał tak, a nie inaczej. Natomiast lekcja do odrobienia w tym tak zwanym, bez żadnego pejoratywnego określenia, elektoracie wiejskim czy powiatowym, bo tutaj absolutnie tendencja jest odwrotna. Tam mobilizacja spowodowała, że PiS nas ograł w powiatach, my ich ograliśmy w miastach.
Tylko czym wy chcecie tych ludzi zmobilizować, panie przewodniczący? No, jeżeli do tej pory się to nie udało i jest coraz gorzej właściwie z waszej perspektywy patrząc.
No, przede wszystkim to jest tak, że trzeba mobilizować tych, którzy zostali w domu. My nie wygramy, my nie będziemy ścigać się z PiS-em na populizm. Ja jestem ostatni, który chciałby z nimi rywalizować.
A nadal czekacie na powrót Donalda Tuska? Może teraz to tym bardziej.
Znaczy, Donald Tusk sam określi swoje miejsce w polskiej polityce. On wrócił do...
Niespecjalnie wam pomógł w tych wyborach, jak się okazuje.
Ja jestem przekonany, że Donald Tusk jeszcze odegra rolę w polskiej polityce, mam taką nadzieję, ale Donald Tusk wie doskonale, że tylko i wyłącznie wspólnie jesteśmy w stanie się przeciwstawić. Te wybory pokazują, że mamy jeszcze do odrobienia Bardzo ważne zadanie domowe i odpowiedzialni politycy muszą wyciągać wnioski. Ja absolutnie raz jeszcze chcę pogratulować zwycięzcom. Mówię to z przykrością w tym znaczeniu, że no, dla mnie jest to porażka Polski, ale absolutnie każdemu, kto głosował w tych wyborach, chcę podziękować za ten obywatelski, za obywatelską postawę. Chcę podziękować tym wszystkim, którzy oddali głos na Koalicję Europejską i obiecać jeszcze, jeszcze większą pracę, wyciągnięcie wniosków.
Z jednej strony, panie przewodniczący, pan gratuluje, z drugiej strony mówi, że to takie zwycięstwo trochę z nieprawego łoża.
Nie, absolutnie.
Wygrane populizmem i tak dalej.
Każdy z nas ma jeden głos. Ja mam dokładnie tak samo silny jest głos tego, kto będzie głosował na PiS, Konfederację, Wiosnę, Koalicję, jak tych, którzy pójdą na Lewicę razem. I absolutnie dla mnie mogę tylko apelować, by w następnych wyborach była większa frekwencja. Natomiast dla mnie jest to porażka tej strony sceny politycznej, którą ja reprezentuję, ale z szacunku dla przeciwników należy im pogratulować, z szacunku dla wyborców podziękować tym, którzy poszli, wyciągnąć wnioski i przystąpić do tej drugiej połowy, na której wychodzimy oczywiście ze stratą kilku bramek.
No to dziękuję w imieniu 0,8. To dziękuję w imieniu tych wyborców.
Przypomnę,
To jeszcze ostatnie pytanie tylko. Może Donald Tusk czeka na jeszcze jedną porażkę w wyborach parlamentarnych tym razem, żeby wejść już wtedy cały na biało za na przykład właśnie Grzegorza Schetynę.
jeżeli te wybory parlamentarne wygra PiS i będzie kontynuacja tego, co w tej chwili jest w Polsce, to ja mam wielkie obawy o to, że będziemy mieli drugą Grecję i że nie będzie z czego nie będzie czego zbierać później, więc mam nadzieję, że uda się opozycji wygrać z PiS-em. Ja w to głęboko wierzę, ale bez wyciągnięcia wniosków z tej porażki to będzie bardzo trudne, więc siadamy do pracy, ruszamy w Polskę i dzisiaj rozpoczyna się kolejna kampania wyborcza do wyborów jesiennych.
Borys Budka, poseł, wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej, był dziś z nami o poranku. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, do usłyszenia.
Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.
Radio Piekary.